Co? Koniec? Dlaczego? Ogólnie ten tytuł to jest taki troszkę clickbait, ale jednak nie do końca, bo jak zauważyliście, skończyło się daily, które trwało tydzień. Udało mi się robić je aż tydzień. Dobra, let's go. Może i dla niektórych jest to mało ten tydzień, ale tydzień wrzucania filmów codziennie, no to jednak troszkę jest, umówmy się. Codziennie wymyślać jakiś nowy pomysł. Dobra, udało się, na IQ porobiony. A ja się dziwię, czemu ja mam takie lagi. I w sumie no mega się cieszę, że udało mi się to zrobić, że te słowa nie poszły no, na wiatr, że zmobilizowałem się zrobić. W ogóle pierwszy raz to było takie moje daily, które udało mi się zrobić. Wcześniej nawet nigdy nie próbowałem robić daily, bo chłopco w ogóle ten. Nigdy nie próbowałem robić daily, bo wiedziałem, że to mi się nie uda. Teraz miałem troszkę czasu, no i udało mi się, z czego się cieszę. Troszkę tam, wiadomo, kanał dzięki temu rozrósł się. Może YouTube będzie bardziej promował moje filmy, <laughs> fajnie by było. Ale ogólnie przez to daily skończyły mi się pomysły tak naprawdę na filmy, więc możecie dać jakieś pomysły w komentarzach. Najciekawsze pomysły bym nagrał. Dobra, leży. A ciekawsze pomysły bym nagrał, więc no możecie tam pisać. Ogólnie dzisiaj taki szybki odcinek, bo nagrałem to dosyć wieczorem i no <laughs> nie mam czasu zbytnio. Co? Co jest? Jakim cudem on na tyle kratek mnie walnął? Ajajaj. By the way, grałem na Coxcrafcie, bo craftplay się nie chciał odpalić. F sytuacja. No to jest żart. No i co tam jeszcze chciałem powiedzieć? Chyba już wszystko, no. Cieszę się, że udało mi się to daily zrobić. Aż tydzień. Tylko i aż. Dla mnie to jest aż. Chłop ma w ogóle szarpa i tego, i prota. Ogólnie przekonałem się, że daily nie jest dla mnie, bo jednak za dużo czasu poświęcałem na montaż tych filmów, na robienie miniaturek, chociaż w sumie no to nie było jakieś skomplikowane mega. I ogólnie montaż był mega podstawowy, tak naprawdę nic nie robiłem tam więcej oprócz cięć, przez co odcinki były dosyć nudne. Gościu, co ty TNT Jumpa chcesz zrobić? Aha, okej. Okej. Super. Wydaje mi się, że przegrałem tę gierkę, a nie jestem totalnie zgrzany. No zgin gościu, no i nie dostaję damage'a, no super server by the way. Dobra, biegnę od razu na niego, może się uda, chociaż w to wątpię. Chłop jest tak wystakowany potężnie, o widzicie? Już zaczął klepać, tak jakby odpalił se macro. Bo raczej wątpię, żeby mu się chciało tak ciągle walić tą myszkę. Dobra, nie zginął, ale... <laughs> Ja nie mogę, chłopca odwalił. Jeszcze ciekawe słowo na czacie napisał. Typowy dzieciak z makrem. <laughs> Dobra, z racji tego, że chłop jest wystakowany za diaksy, też trzeba sobie walnąć jakieś ulepszenia. O, już sobie wali łapką.
Ale no słaby jest, słaby jest. <laughs> Co tam, że mi pół HP zostało? Ale no. Dobra, sobie kupiłem jeszcze prota, tak o. Wola sobie chłop. Co jest? Jakim cudem on na taką odległość mnie walnął? No co? Nie no, chłop jest odpalony. Jak on mnie przez ścianę niby zabił? Ale ja też kupuję fireballa. A ten fireball nic nie robi. Dobra. Naura, gościu. O, 4 diaksy, no to pog. Mi się jak najbardziej przyda. A no faktycznie, no chłop jest... Chłop ogarnia. Jeżeli oczywiście gra bez wspomagaczy, to No chłop ogarnia, chłop ogarnia.
Pomagają?
<laughs> Chyba jednak muszę cofnąć to słowo. Po tym, co chłop teraz odwalił. Mam za mało wełny, żeby zrealizować moją taktykę. No co ja odwaliłem? Nie chce mi się grać. No i dobra, i chłop się teraz znowu wystakuje. Ja nie mogę. A co ja odwalam w ogóle dzisiaj? Totalnie jestem gównem dzisiaj. Nic nie potrafię. No i znowu ten fireball nic nie zrobił totalnie. Aha! Dobra, nie ogarnia chłop, chłop jest gównem. Potwierdzone info. Dobra, nara gościu. <laughs> Wyszedł.
Dobra, łatwo.
Dobra, zagram ogólnie jeszcze jedną gierkę, bo tak to odcinek by trwał 2 minuty, więc no. Chłop tu jest. Co tu się stało? A chłop się przetepał. Dobra, let's go. Nie wiem, jakim cudem to się udało, ale się udało.
Nie.
A że mi naprawdę bloków nie starczyło? Dobra, teraz już na luzie doskoczę. Idzie jednak do mnie. Czemu ja w ogóle diaksów nie zabrałem? Co jest ze mną nie tak? No nie. A dobra, też go zabiłem. <laughs> Chłop wyszedł, dobra, rage quit. Ale słabe w tym Coxcrafcie jest to, że cały czas ta wełna przeskakuje i mi psuje ułożenie w ekwi. Dobra, ma po bedzie, czyli jest 1 na 1, tylko że on nie ma beda, a ja mam beda. Wiem, gdzie on jest. Czyli teraz albo on się dobuduje tam i mi niszczy beda, albo ja pójdę do niego, albo sobie spadnie i wygram. Dobra, dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę z dzwoneczkiem. <laughs> Wcale tu gracze nie są toksyczni. Dobra, w poniedziałek wracamy z normalnymi filmami. W niedzielę zapraszam na live'a. No i nara.